Też czekać nie wiadomo ile.
Pierwszy raz coś robi.
Cicho.
Tak ci zgaśnie.
O jacie!
<laughs> Nie bój się! Stań tutaj, Basia, przy szafie, zrobimy zdjęcie.
O matko!
A jakie fajne!
Gra! Tylko się coś
No i co, trzy świeczki?
Tu jeszcze się kręcą i na górze.
O jacie!
O, pomożemy teraz.
Pięknie!
O jacie.
I jeszcze muzyczka gra?
Happy birthday.
Basiu?
Uśmiechnij się, księżniczko.
<laughs> Basia? <laughs> Jak stoisz?
No zdmuchnij te świeczki teraz.
Dmuchaj.
Ale to dużo, nie cztery, do sześć możesz dmuchnąć.
Dmuchaj, dmuchaj.
O, ślicznie,
O!
<laughs>
brawo! Ale pięknie zdmuchnęło.
Się zdmuchnęły.